A w garażu nie jest źle, dziewięć i pół stopnia. No i co najważniejsze, nie wieje wiatr. Tutaj na pozór też nie jest źle. Tylko trochę mocniej wieje, trochę mocniej niż zwykle. Generalnie cała sytuacja na drodze nie wygląda aż tak źle. Drogi, wydaje mi się, że są posolone tak na wszelki wypadek. No chyba że ten śnieg po prostu się topi, bo temperatura wcale aż tak niska nie jest. Wiatru teoretycznie niby też nie widać, ale czasami jak w porywach zawieje, to można mieć wrażenie, że samochód za chwilę wyrzuci na drugi pas. Na otwartych przestrzeniach jest jeszcze gorzej. Wiatr wzmaga się, tak samo jak opady śniegu, spada widoczność, kierowcy czują się coraz mniej pewnie.
Miasto zamieniło się w lodową drogową twierdzę i właściwie zastanawiam się, ile zajmie mi przejechanie teraz po Warszawie trzydziestu kilometrów. Mam nadzieję, że główne drogi tranzytowe w Warszawie wyglądają lepiej niż takie. Zobaczymy, czy kierowców i drogowców znów zaskoczył grudzień. Uff, wielkie uff. Aleja Waszyngtona jest posypana. Najprawdopodobniej przejście tego odcinka na piechotę by było bardziej optymalne pod względem czasowym i kosztowym. czternaście litrów. Piękne spalanie. Osiągnięte to spalanie zostało na odcinku czternastu kilometrów. Naprawdę wiatr nie jest tak straszny jak śnieg i lód, który jeszcze kilkanaście minut temu znajdował się na tej drodze. Korek jeszcze się nie rozładował i działa tak zwany efekt kuli śnieżnej. I drogi się odkorkują najprawdopodobniej dopiero za kilka godzin. Mimo że tak naprawdę utrudnień ze strony natury już de facto nie ma, bo przynajmniej tutaj droga jest czarna i mokra. Jest sukces. Jerozolimskie, przynajmniej tutaj przy zachodniej jeszcze nie są zakorkowane, ale w drugą stronę, w kierunku centrum jest zatkane, jest zatkane jak rzadko. Tak na deser jeszcze korek tutaj. To jest ostatnie miejsce, w którym bym się spodziewał, że będzie, będę stać. Coś się musiało po prostu tutaj wydarzyć, bo to nie jest normalna sytuacja. Tutaj nigdy się nie korkuje. Mm, dobra, postanowiłem zaryzykować i zrobić sobie mały skrót, jednocześnie rezygnując z dowiedzenia się, co tam takiego się stało. Ale przynajmniej robię to zgodnie z przepisami, bo tutaj zakazu wjazdu nie było. A mogę sobie tutaj trochę skrócić drogę O. Idealny test zawieszenia. Ale nic nie stuka, nic nie puka. Znaczy, że jest dobrze. Znaczy w sumie co chciałeś po trzydziestu czterech tysiącach. To zawieszenie słyszałem, że wytrzymuje ojej, ponad stówkę. O, hamujemy. Kurczę, jaki offroad. Ho, ho, ho. Tada! Ale jest ślizg. W taki sposób między innymi, mając odpowiednie warunki drogowe, czyli nikt nie jedzie przed nami zbyt blisko, można sprawdzić, przeciągając samochód na przykład na dwójce, jak wygląda to, co mamy pod kołami. A tutaj jest błoto pośniegowe i to jest jeszcze pół biedy w porównaniu z praskim lodem. Tadam, kurde, w ciepłym garażu nareszcie, ale termometr w samochodzie nie zdążył jeszcze tego odnotować, ale to akurat mało istotne. Dwie godziny, jedenaście minut, jedenaście i sześć dziesiątych litra na setkę i tak jestem zdziwiony, że tak mało. Eee, dwadzieścia dziewięć kilometrów zrobione właśnie w tym czasie ze średnią prędkością czternaście kilometrów na godzinę, e, czyli średnio wprawny rowerzysta by mnie przegonił i aktualnie siadł, siedział i e, wpieprzał e, kanapki przed telewizorem. A zatem orkan najbardziej dał się we znaki chyba kierowcom i biednym pieszym na przystankach, którzy czekali na opóźnione o kilkadziesiąt minut autobusy. Nie było tak źle. Ja czekałem w samochodzie w korku na swoją kolej na światłach, ale przynajmniej w ciepłym samochodzie i w towarzystwie jakiejś losowo wybranej muzyki, no i też w towarzystwie y, tym waszym.